Witam Was, moi drodzy. W tym filmie chciałem pokazać, jak na początku, jeżeli kupimy już gitarę, czy to gitarę elektryczną, czy akustyczną, czy klasyczną, ze sklepu muzycznego, po prostu zaczynamy swoją przygodę z grą na gitarze elektrycznej. No, chcemy się od początku nauczyć tak, od tak zwanego zera. Kupujemy tą gitarę i ona już tam w tym sklepie muzycznym jest nastrojona i z tą gitarą wracamy do domu, próbujemy sobie ćwiczyć, no ale z czasem, tak jak wiemy, struny od gitary elektrycznej pod wpływem czynników, warunków, temperatury i wilgotności, one pracują i z czasem ten strój gitary się rozstraja. I co wtedy zrobić, tak? Jeżeli na początku po prostu uczymy się gry na gitarze, nie mamy jeszcze takich, nie umiemy jeszcze tak nastroić klasycznie gitary, wtedy z pomocą przychodzi nam technika, która oferuje takie tunery do gitary elektrycznej, tak zwane stroiki elektroniczne, które pozwalają w taki praktyczny sposób nastroić nam struny w gitarze elektrycznej. Tam w tych stroikach, tak jak tu widzicie, tego typu mamy. Zobaczcie, tu jest jeden taki stroik, tuner do gitary elektrycznej, drugi, zobaczcie, trzeci rodzaj. I tutaj zobaczcie, się ładuje następny taki stroik do gitary elektrycznej. Te wszystkie tutaj stroiki, co Wam pokazam, oczywiście są jeszcze inne typy tych stroików, tych tunerów do gitary, ale zasada jest taka, że te stroiki mają wbudowany mikrofon, który wyłapuje dźwięk struny, a kolorowa dioda zapala się, wskazuje nazwę dźwięku lub też numer struny. Dodatkowy taki wskaźnik, to jest taka strzałka, pokazuje jakby precyzyjnie jego wysokość. Regulując właśnie wysokość dźwięku struny, musicie tak właśnie doregulować tą wysokością struny, aby ta strzałka ustawiła się po prostu po środku skali, po środku symetrycznie tutaj tej szerokości tego lub tego lub tego stroika do gitary, tunera do gitary elektrycznej. Ale ja oczywiście dla każdego tutaj Wam pokażę w praktyce, jak sobie stroić właśnie gitarę według tych stroików elektronicznych. Także jeszcze raz Wam tutaj pokażę, zobaczcie. To jest taki jeden stroik. Tutaj macie takie szczypce, takiego krokodylka, za którym możecie złapać za główkę gitary i sobie dostroić. Ale ja zaraz Wam tutaj pokażę. I zobaczcie, zaczynamy stroić tą najcieńszą strunę E. Uderzamy w strunę I zobaczcie, tu pokazuje, że jest te strzałki, że jest nienastrojona ta struna. Zobaczcie. To teraz musimy tak stroić, żeby tu symetrycznie się nastroiła ta gitara E i ona też, ten ekran zapali się takim światem, bodajże chyba zielonym lub niebieskim. No to próbujemy. Stroimy. Stroimy strunę, stroimy. Zobaczcie, i te strzałki, te takie drobniutkie znikają, znikają. Dochodzimy do tutaj. O, i zobaczcie, o, przeskoczyło. Pali się takim kolorem zielonym, czyli struna E1 jest nastrojona. Teraz przechodzimy do tej struny H, tej drugiej, od tej cienkiej. H i zobaczcie. Tutaj na tych stroikach jest oznaczenie angielskie B, ale u nas to jest H. I zobaczcie, no jest nienastrojona. No to kręcimy kluczem. Stroimy, stroimy, o! I widzicie, znowu się pali kolorem zielonym, czyli struna ta druga B, H, u nas w polskim tutaj jest H, a w angielskojęzycznym jest B, jest nastrojona. To teraz przechodzimy do struny G. No nie nastrojona jest. To kręcimy kluczem. Kręcimy, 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 kręcimy. I zobaczcie, zaraz powinno się zapalić zielone światełko, że oś, ta strzałka jest symetryczna i jest struna G nastrojona, zobaczcie. Teraz przechodzimy do struny D i kręcimy kluczem. Kręcimy, kręcimy, znikają te pojedyncze strzałeczki aż do osi symetrii, zobaczcie. I na godzinie, tak jak patrząc na godzinie 12, struna D również jest tutaj strzałka symetrycznie na 12, to znaczy ekran się pali na zielono, ona jest nastrojona. Teraz stroimy strunę A, tą drugą najgrubszą. Kręcimy. I też jak mówiłem, macie nazwę struny i numer piątka, czyli oznacza tą piątą strunę, tą drugą najgrubszą. I stroimy, zobaczcie, stroimy, stroimy, stroimy. Zapala się zielone światełko, czyli struna A jest nastrojona. I teraz stroimy tą najgrubszą strunę E, tą szóstą.
No i widzicie, ona jest nienastrojona. To stroimy, kręcimy. Kręcimy kluczem, kręcimy. O, trochę za dużo, cofamy. Trzeba to czasami delikatnie. O, i struna E, widzicie, też jest nastrojona. Pali się kolor zielony, widzicie? Chcę wam pokazać taki stroik. Tu chciałem, który według mnie, dla mnie jest najlepszy, D'Addario. I zobaczcie, on pracuje tak. Zobaczcie, struna E, ta najcieńsza. On tutaj z drugiej strony pokazuje w pionie tutaj te kreseczki, które się zmniejszają i wtedy powinno struna, jak się nastroi, po prostu zapali się też tutaj pulpit oznaczający, że ta struna E jest nastrojona. Dobra, to zobaczcie, stroimy. No teraz pokazują te takie linijki żółte, kreseczki, że jest nienastrojona. Stroimy. O, zobaczcie, zbliżamy się. O, i tutaj te dwie kreseczki niebieskie i po bokach takie strzałeczki oznaczają, że struna jest nastrojona. Dobra, przechodzimy teraz do struny H. H jest nienastrojona. Widać tutaj, pokazują te kreseczki czerwone. Kręcimy, kręcimy. Tutaj jest oznaczenie B, anglojęzyczne. O, i jest nastrojona. Teraz następną strunę G. Stroimy, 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 stroimy. I zobaczcie, jest nastrojona. Teraz jest nastrojona struna G. Teraz stroimy strunę D. Kręcimy kluczem, kręcimy. Też jest nastrojona. Teraz strunę A. Też jest nastrojona. No, jeszcze troszeczkę. O. I teraz strunę E. I jest nastrojona. Także jeszcze troszeczkę. O. Według tego stroika strojenie gitary tak wygląda. Zobaczcie, mamy też taki inny stroik i chciałbym pokazać, jak on pracuje. Stroimy z tą strunę najcieńszą E. Zobaczcie, wskazówka zbliża się na godzinę 12. Zobaczcie. I się zaświeciło na niebiesko, to znaczy, że struna jest nastrojona. Teraz stroimy strunę H.
Wskazówka zbliża się na godzinę 12, na oś symetrii tego stroika elektronicznego. Uwaga, i zobaczcie, kolor niebieski oznacza, że jest nastrojona. Teraz strunę G. Stroimy, stroimy, kluczem kręcimy, kręcimy. I zaświeciło się na niebiesko, czyli struna jest nastrojona. Teraz strunę D. Kręcimy, kręcimy, kręcimy kluczem. Oj, przelecieliśmy trochę. Czasami trzeba delikatnie. O, i struna D jest nastrojona, bo się świeci ekran na niebiesko. Teraz strunę A. Ekran się świeci na czarno, czyli jest nienastrojona. Kręcimy kluczem. Kręcimy, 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 kręcimy. Na 12 struna jest nastrojona, bo świeci się ekran na niebiesko i wskazówka jest na godzinie 12, czyli no troszeczkę możemy jeszcze opuścić, ale struna jest nastrojona. Jak tam delikatnie będzie wychodziła poza tą godzinę 12, to nic takiego. I najgrubsza struna E jest nienastrojona. Kręcimy klucz. Wskazówka zbliża się do godziny 12. O, przelecieliśmy. Przelecieliśmy tutaj, to jeszcze raz. Zobaczcie, powolutku, tu trzeba delikatnie trochę. O. I struna, ta najgrubsza E, jest nastrojona. Także tak to wygląda dla tego typu stroika. Chciałem Wam pokazać jeszcze jeden stroik, jego zasadę pracy. Zobaczcie, stroimy strunę tą najcieńszą E. I kręcimy kluczem. Kręcimy, kręcimy kluczem. Na godzinę 12 musimy... I zobaczcie. I struna jest nastrojona, bo ten pasek niebieski tutaj świeci się na niebiesko na godzinie 12, to znaczy, że struna E jest nastrojona. Teraz stroimy strunę H. No jest rozstrojona. O. I też jest struna nastrojona. Teraz strunę G.
Kręcimy, kręcimy kluczem, kręcimy. I struna G też jest nastrojona. Tutaj ten pasek na niebiesko się świeci, to znaczy, że struna jest nastrojona. I jest na godzinie 12 równo. Teraz strunę D stroimy, tak żeby się zaświecił niebieski ten pasek. O! I struna D też jest nastrojona. I teraz strunę A. Zbliżamy się na godzinę 12. O, trochę przelecieliśmy, cofamy kluczem. O! Trzeba troszeczkę delikatnie dozować kluczem. I świeci się ten pasek niebieski na godzinie 12, czyli struna E jest nastrojona. I teraz ostatnia struna T, ta E najgrubsza. Kręcimy kluczem. O, i struna E również jest nastrojona, bo ten pasek niebieski świeci się na godzinie 12. Także zobaczcie, tak wygląda tutaj strojenie tych stroików elektronicznych do gitary. Bardzo pomocne narzędzia, jak zaczynamy właśnie swoją naukę gry na gitarze. Także moi drodzy, bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam do komentowania, do subskrybowania i pozdrawiam Was serdecznie.